Piotr Lesnau, Studio Bałtyckie. Dzień dobry Państwu. A dzisiaj naszym gościem jest wójt gminy Kosakowo, Marcin Majek.
Dzień dobry Państwu, witam bardzo serdecznie.
Panie wójcie, chcemy mówić dzisiaj przede wszystkim o tym, co przyniesie rok 2022. No ale zacznijmy od sprawy najświeższej, czyli Mevo 2.0. Mevo, czyli rower metropolitalny, który wraca i który będzie także w gminie Kosakowo w nowym systemie 11 stacji rowerowych na terenie gminy Kosakowo. Dlaczego się gmina zdecydowała na to, aby uczestniczyć w tym przedsięwzięciu?
Faktycznie w pierwszym rozdaniu, w pierwszym etapie MEWO gmina Kosakowo nie wzięła udziału z różnych powodów. Natomiast od samego początku już potem stwierdziliśmy, że jeżeli będzie kolejna edycja albo jeżeli gdziekolwiek będzie możliwość dołączenia do tego programu, to gmina Kosakowo na pewno do tego dołączy. Zaczęliśmy od razu bardzo intensywne rozmowy z obszarem metropolitalnym Gdańsk-Gdynia-Sopot, gdzie zgłaszaliśmy chęć akcesu gminy Kosakowo do tego projektu. No i teraz finalnie udało się do tego projektu dołączyć. Przypomnę, że w zakresie projektu jest 14 gmin plus dwie gminy nowe, czyli gmina Kosakowo i gmina Kolbudy, które dołączyły do tego projektu. No i nie ukrywam, że liczymy na sukces, że teraz MEWO 2.0 będzie działać z pełnym sukcesem, nie tylko w Trójmieście, ale także w gminie Kosakowo.
No właśnie, bo to nie jest kolejny etap, po prostu Mevo 1.0 upadło niestety, ówczesny operator nie dał rady, teraz firma z Barcelony City Bike Global. Jakie perspektywy, no i czy tutaj rzeczywiście można liczyć na to, że ta firma jest bardziej wiarygodna niż Next Bike?
To znaczy, wszystko na to wskazuje. Firma jest bardzo doświadczona, tak naprawdę prowadzi rower metropolitalny w wielu dużych aglomeracjach i w Europie, i na świecie. Także wszystko wskazuje na to, że podoła temu zadaniu, że ten rower po prostu będzie tutaj funkcjonował. Dla gminy Kosakowo istnienie tego roweru na naszych terenach ma tak naprawdę dwa aspekty. Po pierwsze to jest aspekt taki turystyczno-rekreacyjny, że zawsze możemy tym rowerem przemieścić się gdziekolwiek, po prostu czysto rekreacyjnie. A dwa, funkcja komunikacyjna, czyli zakładamy, że będzie część mieszkańców, która wybierze rower jako alternatywę czy do komunikacji samochodowej, czy autobusowej.
No właśnie pytanie, bo funkcja turystyczno-rekreacyjna jak najbardziej. No i teraz jak zachęcić mieszkańców do tego właśnie, aby się przesiedli z samochodów na przykład na rowery, a kiedyś w przyszłości pewnie i z samochodów na kolej, ale to za parę lat.
Jak zachęcić mieszkańców? Myślę, że najważniejsze zachęcić to uruchomić system, żeby system przede wszystkim działał, żeby działał sprawnie, żeby te rowery były dostępne dla mieszkańców i wówczas tak naprawdę mieszkańcy sami z siebie zdecydują, czy bardziej im się opłaca jeździć samochodem, autobusem, czy na przykład wybrać rower, który jest na pewno dużo zdrowszy i na pewno dużo bardziej ekonomiczny.
Czekamy zatem na MEWO 2.0. Panie wójcie, budżet na rok 2022 już przyjęty w grudniu, budżet rekordowy. Jeżeli chodzi o inwestycje, to w momencie przyjęcia było blisko 50 milionów złotych na inwestycje, teraz już jest około 55 i tam takie ważne rzeczy jak połączenie Suchy Dwór Dębogórze, czyli Chmielna Paska, przedszkola, mosty, Pogórze, hydrofornia, jakie jeszcze inwestycje, no i skąd tak duże kwoty na inwestycje w tym roku?
Budżet jest faktycznie rekordowy. Cały budżet po stronie wydatkowej to jest ponad 140 milionów złotych, z czego ponad 50 milionów to jest na inwestycje. W skali gminy Kosakowo na pewno możemy powiedzieć o budżecie rekordowym. Po pierwsze, skumulowały się w tym roku duże inwestycje. Jeżeli mówimy o inwestycjach Chmielna Paska, czyli połączenie z Dębogórza do Suchego Dworu, przedszkole w Mostach czy przedszkole w Pogórzu, to są naprawdę wielomilionowe inwestycje. Co ważne, udało się gminie Kosakowo pozyskać naprawdę duże dofinansowania na realizację tych inwestycji. Między innymi na przedszkole w Mostach jest 3 miliony złotych z Rządowego Funduszu Inwestycji Lokalnych, na przedszkole w Pogórzu 11 milionów, również pozyskane z Banku Gospodarstwa Krajowego. Ulica Chmielna Paska 9 milionów złotych prawie pozyskane z Funduszu Dróg Samorządowych. Także cieszę nas bardzo, że w gminie Kosakowo udaje się takie duże środki na te inwestycje pozyskać. Inwestycje, które są niesamowicie ważne dla mieszkańców gminy Kosakowo i to w każdym aspekcie. Z jednej strony mamy inwestycje w transport, czyli w drogi, które są bardzo potrzebne. Z drugiej strony w miejsca w przedszkolach. Wiemy, że do gminy Kosakowo bardzo dużo osób się wprowadza, szczególnie młodych rodzin z dziećmi, czyli ta ilość miejsc w placówkach oświatowych jest dla nas naprawdę ważna. Także budowa tych przedszkoli, mam nadzieję, że w przyszłości zdecydowanie usprawni funkcjonowanie przedszkoli na terenie gminy Kosakowo.
Mosty i Pogórze, dwa nowe przedszkola, ile miejsc, no i kiedy te miejsca będą się zapełniać?
Docelowo jedno i drugie przedszkole przewiduje po 200 miejsc przedszkolnych, czyli zakładamy, że w przyszłym roku powinno przybyć w gminie dodatkowo 400 miejsc w przedszkolach. Na przedszkole w Mostach mieliśmy przyjemność podpisać umowę z wykonawcą tego przedszkola, czyli tam już wchodzimy w fazę realizacji. Jeżeli chodzi o przedszkole w Pogórzu, czekamy na wydanie pozwolenia na budowę i niezwłocznie po tym zdarzeniu na pewno ogłosimy przetarg na roboty i będziemy czekać na złożenie ofert na realizację.
I to zabezpieczy potrzeby w gminie Kosakowo w tym względzie?
Na dzień dzisiejszy na pewno tak, natomiast patrząc, jak dynamicznie gmina Kosakowo się rozwija i jak dużo osób wprowadza się do gminy Kosakowo, pewnie za ileś lat, mam nadzieję, że im później, tym lepiej, pewnie tych miejsc znowu będzie brakować, ale wówczas też podejmiemy pewnie odpowiednie kroki, żeby te miejsca zabezpieczyć.
Połączenie drogowe Suchy Dwór Dębogórze, czyli ulica Chmielna Paska, od długiego czasu oczekiwane. To ta największa inwestycja, ale co jeszcze? Jakie zmiany przyniesie rok 2022 na drogach?
Mamy cały szereg innych, mniejszych inwestycji.
Z powiatem puckim zawsze bardzo czynnie współpracujemy przy realizacji inwestycji drogowych. Wspólnie będziemy realizować remont drogi z Dębogórza do Kazimierza. To jest inwestycja warta prawie 2 miliony złotych, również dofinansowana w połowie z Rządowego Funduszu Dróg Samorządowych. Oprócz tego wspólnie z powiatem puckim będą przebudowane dwa przejścia dla pieszych. Po pierwsze powstanie bezpieczne przejście dla pieszych przy szkole w Dębogórzu razem z sygnalizacją świetlną. Po drugie sygnalizacja świetlna i przebudowa skrzyżowania w Pierwoszynie, ulica Kaszubska i Wiśniowa. Dwa też bardzo ważne zadania, które będą realizowane. Oprócz tego w gminie Kosakowo mamy blisko 3 miliony zarezerwowane na taki coroczny harmonogram budowy dróg. Będzie kilka dróg na pewno realizowanych w tym roku. Te przetargi pewnie się pojawią bliżej wakacji. Także w ciągu całego roku, jeżeli popatrzymy, mamy całe spektrum tak naprawdę inwestycji drogowych, zaczynając od takich dużych inwestycji jak połączenie Dębogórza z Suchym Dworem, inwestycje wspólnie realizowane z powiatem, jak i cały szereg mniejszych inwestycji typowo takich dróg osiedlowych.
Sporo zmian te ostatnie lata przyniosły, jeżeli chodzi o dostarczanie i uzdatnianie wody w gminie Kosakowo. Hydrofornia w Dębogórzu to kolejny element tego systemu.
To jest kolejny element. Od kilku lat sukcesywnie remontujemy, modernizujemy wszystkie hydrofornie. Zaczęliśmy od hydroforni w Mostach, potem Kosakowo, w zeszłym roku Suchy Dwór. W tej chwili mamy już podpisaną umowę na modernizację ostatniej hydroforni w Dębogórzu. Wartość tych prac to jest blisko 1,5 miliona złotych. To pewnie nie rozwiąże wszystkich problemów związanych z zaopatrzeniem w wodę, ale jest takim kluczowym elementem do dalszych modernizacji. Po zrobieniu kompleksowych modernizacji hydroforni na pewno będziemy musieli przystąpić do zbudowania dodatkowych ujęć wody, a także modernizacji wszystkich sieci wodociągowych w gminie. Także ten proces jest bardzo, bardzo taki długotrwały, ale efekty tych prac naprawdę już widać i mamy wiele sygnałów z gminy, że to ciśnienie w kranach tak naprawdę i poziom zaopatrzenia w wodę naprawdę znacząco się poprawił.
Panie wójcie, mówiliśmy o przedszkolach w Mostach i Pogórzu, a jeżeli chodzi o oświatę, czy szkoły w gminie Kosakowo są gotowe, to znaczy inaczej, czy szkoły w gminie Kosakowo wymagają jeszcze jakichś inwestycji, czy jakby ten system oświatowy jest już domknięty?
To jest bardzo trudne pytanie. To jest podobnie jak z przedszkolami. Gmina Kosakowo tak prężnie się rozwija, że tych miejsc w szkołach, w przedszkolach może za jakiś czas oczywiście brakować. 2 lata temu otwieraliśmy szkołę w Pogórzu, szkoła, która była przewidziana na 500 dzieci. W tej chwili wiemy już, że ta szkoła jest pełna. Mamy utworzoną tak naprawdę po byłym gimnazjum mamy szkołę w Kosakowie. Ta szkoła się sukcesywnie też będzie napełniać, bo Co roku nowe roczniki będą do tej szkoły dołączać. Także jeżeli długofalowo popatrzymy na całą politykę oświatową w gminie, to pewnie i tak będziemy się musieli zmierzyć prędzej czy później z rozbudową bądź modernizacją którejś ze szkół, albo zapewnić jakiekolwiek nowe miejsca szkolne, ale to na dzień dzisiejszy myślę, że to jeszcze nie jest potrzebne. Myślę, że co najmniej na jeszcze wiele lat ten układ oświatowy powinien nam wystarczyć. Oczywiście też musimy się zmierzyć z tym, że szkoły, które były dawno temu budowane, one też wymagają remontu, wymagają różnych nakładów i to też pewnie jakoś sukcesywnie będziemy chcieli zrobić. Natomiast wydaje mi się, że na chwilę obecną ta ilość miejsc w placówkach oświatowych powinna na tym czasie wystarczyć.
Kwestia kultury, bo generalnie w wielu samorządach na Nordzie, na północnych Kaszubach jest taka sytuacja, że są obcinane w tym roku wydatki na kulturę w związku z szalejącą inflacją, z tym, co się dzieje w gospodarce. Czy gmina Kosakowo też planuje takie działania, czy te działania kulturalne, imprezy zaplanowane odbędą się tak jak co roku?
Nie pokusiliśmy się o cięcia budżetowe w sektorze kultury. Zarówno nasze dwie instytucje kultury, zarówno KCK, jak Kosakowskie Centrum Kultury, jak i Biblioteka Publiczna otrzymały albo takie wsparcie jak w poprzednim roku, albo nawet trochę większe. Głównie dlatego, że też zwiększamy jakby zakres zadań dla tych instytucji kultury. Oczywiście ten rok jest też jedną wielką niewiadomą. Nie wiemy, jak się potoczy sytuacja z pandemią COVID-19. Natomiast przygotowujemy się mimo wszystko, że te główne takie wydarzenia, które cyklicznie odbywają się w gminie Kosakowo, powinny się odbyć i mamy nadzieję, że one będą na poziomie nie gorszym niż w poprzednich latach.
No i sporo pewnie tych rzeczy kulturalnych i sportowych odbędzie się na terenie albo gdzieś w okolicach lotniska.
Dokładnie tak. Spółka Kosakowo Sport, którą powołaliśmy na jesieni zeszłego roku, zaczyna się już, można powiedzieć, rozkręcać. Myślę, że w internecie widzimy cały szereg jakby publikacji, zaproszeń na różnego rodzaju imprezy, które się będą odbywać. Wiemy też, że na terenie lotniska szykują się dwie duże imprezy, na pewno Open Air, a także Air Show, być może coś jeszcze. Także zakładam, że nawet w tej części takiej sportowej, wszystkich wydarzeń sportowych, tych imprez na pewno nie zabraknie i trzymam kciuki, że naprawdę to będzie bogaty rok, jeżeli chodzi o sport.
Zapraszamy do gminy Kosakowo.
Zapraszamy do gminy Kosakowo.
Dziękuję bardzo za rozmowę, a moim i Państwa gościem był wójt gminy Kosakowo Marcin Majek.
Dziękuję bardzo.